Cześć, witam wszystkich w czwarteczek czternastego marca. Dzisiaj oficjalnie rozpoczynam prace polowe. To jest druga działeczka, na której coś tam wykonuję, coś tam grzebię. A wróciłem po prostu do starych technik, bo chcę tutaj na tych działkach, e, szczerze mówiąc, wywieźć obornik co duch, rozwieźć, żeby, żeby po prostu e, zasiać jeszcze jeżynę. No i tak jak mówię, wracam do starych technik. Chodzi o co? Przesuszenie tam, gdzie jest za mokro, to może na tej działce jest ok, ale na innych tam, tam, stara, poczciwa maszyna, kultywatorek, świetnie to się sprawdza, bo jak jest mokro, to talerzowa się zapycha. Miałem wcześniej ten gruber z Mandama, też on fajną robotę robił, ale on nie był taki na te mokre idealne miejsca, no bo był ciężki i no nie szło szybko po prostu wyskoczyć, bo tak ten jest leciutka maszyna, ją się szybciutko podnosi, w razie tam jest źle i traktor wyskakuje. No i właśnie, jak się tak poruszy wszystko, no to ta ziemia powietrza złapie, zacznie to inaczej przesychać, parować e, i, i, i można będzie spokojnie wjeżdżać z obornikiem. Ogólnie tutaj już gnojowicy trochę wywiozłem, jako można powiedzieć, e, ubranie sam, jak nie było gdzie, to środeczkiem taki pasek trochę został, ale jest tego obornika do rozwiezienia, to trzeba będzie rozwieźć obornikiem i zobaczymy, czy to orkowo, czy bezorkowo na tych lżejszych ziemiach, jak tam sytuacja będzie, coś tam spróbujemy zasiać. Może samą talerzówą by wystarczyło, tylko jeszcze muszę po drodze e, ogarnąć siewnik zbożowy, chyba że gdzieś tam pożyczę coś na te jeżyny, na akcję jeżyny, bo dużo tego nie będzie, maks trzy hektary. No i tamte dwa i pół hektara do odsiania. Taka, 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 taka sytuacja. Więc cóż, powoli zaczynam grzebać. I tyle. Tyle lat stał w pokrzywach ten kultywatorek, a w tym roku <laughs> trzeba użyć. Także wniosek jest taki, że nie ma co się wyzbywać takich prostych maszyn, bo czasami, czasami one się przydają i sprawdzają idealnie. Tak samo jak dzisiejszy dzień to pokazuje dzisiejsze warunki, że są miejsca, że jest, są fajne warunki, tak jak na tej działce, a na poprzedniej, no takie sapki to ledwo, ledwo to poruszyłem, ale za dwa dni na sobotę myślę, że będzie ok. Tutaj to już w sumie i jutro można będzie obornik sypać i szykować się do orki. Czas na kolejną działkę, tutaj niestety droga przydziela, Ale jest około dwóch hektarów w tych dwóch paseczkach. No i przy okazji omówienie maszyny. No kultywator niemalże standardowy, ale lekko poszerzony, tak żeby te trzy metry brał. No i mniej więcej działa. No tutaj jeden ząb widzicie, o, muszę go wymienić, bo nie miałem innego. Się łamał, jak kiszonki równałem, a jednak taki się nie chce tu trzymać, więc trzeba będzie oryginalny kupić i założyć, także... Ale tam na takie drapanie to może być jeden mniej, no. Ta działka generalnie jest ok, ale za tym słupem jest taki dołeczek i tu może być problemik. Mam nadzieję, że się nie wpierdzielę, bo wygląda to dosyć stabilnie. Tutaj też było wapno siane, więc dobrze przed obornikiem byłoby je troszeczkę przegrzebać z ziemią, zmieszać. Bo zostało mi troszeczkę z jeden rozsiewacz na jesieni i tutaj rozsypałem profilaktycznie. No i cóż, no zobaczymy. No przegrzebię, jak się uda, to dobrze. Tak jak widzicie, tu już było trochę mokre, jak obornik przywoziłem. Dlatego zrezygnowałem z gromadki tej. I tutaj cofałem tyłem i wywalałem. Tak to mniej więcej się odbywało, ale dzisiaj już obeschło, warunki są zgoła lepsze, także działamy. Powiem wam, że się obawiałem tego miejsca, ale nie jest tragicznie, da się przeskoczyć. Kurczę, znowu nie mam kamery na głowie, a jedną ręką będzie ciężko to wszystko ogarnąć, ale spróbujemy ten przejazd. Najgorszy właśnie jest ta strona. Trochę trzeba wypłycać. Idzie, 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 idzie. Przechodzi, przechodzi. Nie ma tragedii. Dało się poruszyć? Dało. Także jest ok. Drugie miejsce, gdzie bym się nie spodziewał, to przed tamtym lasem. Takie jest lekkie zaniżenie, lekki sapek i tam też troszkę problemów jest. Ale jak się poruszy, jutro ma być słonecznie, to cały dzień by to owiało, obsuszyło i myślę, że szłoby to tutaj obornik wywozić. To już się zbliżam ku końcowi, szybka robota, ale jest jeden minus takiego drapaka po kukurydzy, gdy widzicie, tutaj ja mam dość wysokie ściernisko, no potrafi się przypchać tymi resztkami tu patyczków, szczególnie tam, gdzie troszeczkę przylgina, no to ten kultywator zaraz gdzieś drapnie głębiej i się przypycha, no ale jeżeli chodzi o takie osuszanie terenu, to lepszej maszyny chyba nie ma, no bo to fajnie działa. Myślę, że w przyszłym tygodniu to już tu na spokojnie będzie się obornik trząchać.
Ale póki co trzeba skończyć. Troszeczkę mam tutaj obornika, reszta za tamtym laskiem, że wszystko na miejscu. Tutaj pół dnia akcji, można powiedzieć, i obornik zrobiony. Jutro piątek planuję gnojowice powywozić troszeczkę, gdzie się da na te łąki, poubierać te zbiorniki i w przyszłym tygodniu pewnie zacznę z obornikiem. No nie wiem jak, chyba że będzie w sobotę ładna pogoda, no to i będą warunki tutaj przeschnie na tyle przez jutro, że da się ten obornik cząchać, no to zacznę ten obornik też trząchać, chociaż tam gdzie się da przed niedzielą zrobić. No i uprawa niemalże bezorkowcem, prawie bezorkowcem, zakończona sukcesem, wszystko udało się poruszyć, także kilka dni temu dać. Niech to schnie. Miejmy nadzieję, że opadów imponujących nie będzie, bo takich chyba do środy to, jak patrzyłem, długoterminowo nie będzie, więc obornik się rozwiezie pod mieszaneczkę. Ogólnie jeżyna na wiosennej orce, no tak średnio mi się to widzi, ale cóż, no niestety takie mamy warunki. osiemdziesiąt procent pokrywy zielonej. <clears throat> Niestety ma to do siebie, że nie można było wykonać zimowej orki i tego obornika tutaj po prostu rozwieźć na zimę. E, tam, gdzie procentowo mogłem, to rozwiozłem. Te gorsze kawałki, te lepsze zostawiłem na wiosnę, żeby nie było problemów. Te lepsze w cudzysłowie, bo tam na resztę to nie bardzo można wjechać, ale chociaż to zrobię tyle o ile. Tyle można. Została mi taka działeczka dziesięć arów tutaj przed tym lasem, taka malutka. Po drugiej stronie lasu jest e, gorzowska, tak żeby to pasowało razem, to zasiać, jeżeli by się udało. Tą jeżynką wszystko, mieszaneczką jarą e, i by coś może z tego było. Taki jest ogólnie zamysł, pomysł. Jak to wyjdzie, zobaczymy, bo tej kukurydzy też nie chcę jakoś masakrycznie dużo siać. Aczkolwiek to będzie dobry rok na robienie zapasów kukurydzy, jak i kiszonki, tak i ziarna, bo ceny na skupie ziarnówki się nie zapowiadają rewelacyjne, więc, więc tak jak mówię, będzie to doskonały moment, żeby zrobić zapasy i czekać na przyszły rok, to znaczy przyszły, no dwudziesty piąty może nie będzie gorszy, także robię tu ostatnie te główienko i zjeżdżam na obrządek, także to by było na tyle pewnie w dzisiejszym filmie. Takim krótkim, szybkim, bo dosyć można powiedzieć nieplanowana dzisiejsza akcja była e, wyruszenia w pole.
No ale powoli coś trzeba działać, bo później znowu wszystko, jak przyjdzie pogoda gdzieś w połowie kwietnia, no to wszystko będzie na raz, bo i szykowanie pod kukurydzę i opryski w zbożach odchwaścić, także sporo, sporo tematów się zacznie, więc chociażby część ogarnąć, tak gdzieś około trzech hektarów dzisiaj będzie zrobione i w sumie by wystarczyło pod tą jeżynkę, także nie przedłużam i do następnego filmu.